No cześć.
Kolejne siedem gry.
Po raz kolejny. To już jest drugi raz, jak nagrywamy ten odcinek. Mam nadzieję, że po raz ostatni. Wyłączyłeś to? Nie, nagrywa się. Nie wiem. Mówiliśmy o intro, a przynajmniej ja mówiłem.
Nie mów tego już raz.
<clears throat> Czemu nie? Nie chcesz mieć intro do filmów? Przestań się tak bujać.
No dobra.
Odjedziesz mi z tym fotelem. Także myślałem, żeby ci zrobić jakieś takie intro, bo Enzi na przykład ma takie E, co się przewraca i on robi takie... Nie? <laughs> To jest jego intro. Jakiś tam mój guru na przykład, Peter McKinnon, ma z kolei takie bardzo wypasione takie kino, nie, jak to filmowe takie intro ma, że tam takie fajne migawki są, wiesz, tam jedzie kładem, czy tam czymś, jest taka fajna muza, nie?
Uuu.
I on ma takie intro. Nie interesuje cię, to nawet nie słuchałeś, nie? No założę się, że nawet nie słuchałeś, ale przynajmniej oni słuchali. Moi wierni <laughs> fani na pewno słuchali i nie mogą się doczekać, aż zobaczą takie intro. Moje. <laughs> Nie, żeby to był mój kanał, nie? <laughs> Chowaj ten język.
Dobra, dobra. O, zabiłem rybkę.
No. O ja. O ja. <clears throat> A tu są takie oczy, takie... Te, te, a nie, to nie są te oczy, Gilly Eyes.
<laughs> Gdzie jest?
Myślałem, że to są te takie oczy, te takie, co tak latają. Kojarzysz, nie?
Nie, nie.
Czasami chciałeś, żebym ci do miniaturek takie dodawał.
A, pamiętam.
Oj, to by było po tyle po lisku. No to... A nie, jeszcze żyje. Hm. Cześć żaba. Żaba by nas mogła rzucić do niego, nie? Założę się, że ma tyle pary. Uuu. Uuu.
O, królewska ruda, super.
Gorlecka ruda. Skała. Nabierz dużo powietrza. <clears throat> A spróbuj nie oddychać tyle, co on. Co? Zrobimy sobie taką minigrę?
Okej.
Że jak on wpada gdzieś... O, Moki. Loki.
Okay.
Jak on się nazywał? Pupu? Koko? Skrzypi młyn. Woda płynie. Wow! I uciekli. <laughs> Dzięki za info. Nie wiem, co mam zrobić z tą informacją. Piony se przybić czy coś, nie wiem.
Powstrzymałeś, wow.
Nie, bez sensu, bo nie mogę nic mówić wtedy. <laughs> Chyba że będę mówił nawet... Bo teraz, teraz Dawid płynie i załatwił. Nie, nic nie załatwił. O. Głupia zabawa. Ja myślałem, że ty będziesz wstrzymywał ten montaż.
Ale też wstrzymuję, zobacz.
Ty wstrzymujesz. <laughs> I w jaskini zginęli, bo się zaczęli śmiać. Spoko. Tylko czemu ten język tak wyciągałeś? Ty pod wodą jak nurkujesz, to też tak robisz? Taka nowa metoda. No, są różne metody na przedmuch i każda tam ma swoją nazwę. I twoja metoda na przedmuch to jest taka... Trzeba to zapisać. Metoda Emdave. Czemu tam nie popłynąłeś dalej?
No bo, no bo tutaj coś jest.
No. Uuu. Powinien być taki dźwięk jak w tym Raymanie, co nie? Uuu, jak się coś odkrywa nowego, nie?
Mm.
To przynajmniej wiesz, że trafiłeś na coś ciekawego. A nie tu wpływasz w jakiś tunel, nie wiadomo co to za tunel, a się okazuje, że to najważniejszy tunel na świecie. A tu? Byłeś już tu? Tam, tam, tam.
Byłem.
Okej. Okay. O, jednak się da. Myślałem, że fragment ogniwa energii. O, tak fajnie trzymanie.
Znowu chciałem dać.
Co ty chcesz?
To to znowu chciałem dać to.
Nie! A co ty chciałeś dać? F osiem.
F dziewięć.
Czemu to wyłączyć chciałeś?
No, no bo już <laughs> nie, dlaczego cię.
Bo już pograłem. Mm. <laughs> Już mi się nie chce. Ale przecież nagrywamy. O, no trudno. Mi się pewnie też już nudzi. <laughs> Nie.
Co tobie? Im, tak?
Ktokolwiek to jest.
Szybko, szybko, szybko.
Mm. Jeszcze dostałeś. <laughs> O, i tak fajnie brzuszkiem do góry wypłynąłem. Prrrr. Nie masz jakiegoś takiego Segwaya czy coś? Jakiś budzik tam ci tam. Ciekawe, czego słychać, nie? Hmm. Nie, nie. Czemu tak?
No znowu zginąłem.
Powietrze?
Mm.
Czyli co, musisz zrobić tak, żeby za pierwszym razem trafić?
Mm.
Hmm. Amć. Yes. <laughs> Już nabrałeś powietrze, jak jeszcze byłeś pod wodą. <laughs> Za szybko.
Oni właśnie robią takie wnęki, nie? I to wygląda, jakby to miało być coś takiego... Jakiś sekret tam miał być, nie? O! O! Tu, du, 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 du. Za chwilę znajdziemy Q.
<laughs> O kurde.
O kurteczka. Co on tam robi? To jest jakiś turbo kruk.
Rząd! Ostrożnie, Ori, nie jesteśmy w tym lesie mile widziany. On teraz należy do niej.
Kto? Q? Q należy do kogo? A Q to jest on czy ona?
A ja wiem, chyba ona.
<laughs> Ale nie.
Milczący las. Jezu!
A to coś... Co, co, co to jest?
O, tam coś jest na górze, tam coś jest.
No to z góry pewnie wpadniesz z powrotem, nie?
Mm, pewnie.
A tu? Aha, to jest błoto.
Ej, woda boli!
<laughs>
<laughs>
Ej, woda boli.
Ej, wow!
Czyli podłoga to lawa, no dobrze. Wszystko tu boli.
Zobacz, zobacz, <laughs> wszystko tu.
Od razu ci leci zdrówko całe, nawet ci...
Zobacz, zobacz, jak się zatapiam. Nie!
A dasz radę się odbić chociaż raz od tego? Czy jak dotkniesz, to już po tobie?
Hop! Nie, o, o, po, po,
Nie da się, od razu łapie. Czyli na tego bąbla musisz skoczyć?
no. U, u.
I kula blasku.
O nie, bąbel!
Jakby to powiedziała GLaDOS.
Dobrze, no, <laughs> powiedział.
Tam chyba nie. Bąbelek! Bąbelki! Bąbelki! Tak jest. Kolejny bąbelek! Bąbelek! Czemu nie ma kolej... Aha, tu możesz sobie przeczekać. Ale kolejny bąbelek, czemu się nie pojawia?
Tam jest bąbelek.
I ty tam masz doskoczyć? Wow, doskoczyłeś nawet. Jo cię kręcę! Ta gra już jest przesadna. Tu w ogóle podłoga to lawa i co? I całą grę tak masz przejść?
Tak chyba.
Ja cię kręcę. A, czyli po prostu klikasz jak najęty. O, jakoś to będzie. O, tu masz trochę podłogi bez lawy. O, bąbelek się schował akurat. To był jakiś krzyż. Boże, jaka wredna ta gra.
Bąbelek!
Ból? I ból! Dobrze, w ostatniej chwili. Znaczy w pierwszej. To nie było last minute, to było <laughs> first minute. W czasie first minute załapałeś się. Runę! Nie masz znowu jakiejś śmierdzącej runy.
Znów mam, znów!
Skąd ty masz wziąć runę? Gorlickie jakieś skały, masz groty, jakieś nie wiadomo, moki się cieszą, bo se mogą pływać. Ale wiecznie czegoś brakuje tej grze.
O, runa!
To jest to?
No to jest ta.
Dobrze, że chociaż tak blisko. A nie, że musisz znowu dylać.
Jeszcze muszę jedną. <laughs>
Czyli pewnie znowu musisz całą mapkę po jakąś śmierdzącą runę. Ale wszystko już tam przeszedłeś? Do samego końca tam już poszedłeś? Dony.
To znaczy idę tylko, chcę iść.
Zobacz, czy, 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 tu jest runa, tak?
No to jest runa, tam muszę...
Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Jaki mamy czas? Dyszka. Usiądź prosto, mały zbirku.
<gasps> Tak! Stop tutaj, to jest stop, to jest stop, to jest stop!
O. <laughs> Przyjął kulę światła, kulę blasku. Ale on się nazywa Ori, tak?
No.
I to jest on czy ona?
No on!
Skąd wiesz?
No ja jakoś przypominam. On. Nie ona, tylko on.
Ono. Onego. Onego przypomina jakiegoś tak. Siema.
Ski!
Ki.
<laughs> A, nie sądzę światło.
Ki. Autorom już się nie chciało bardziej męczyć i ki. A ki. Niech będzie ki.
Nie pojawi.
I co? Wiesz, o co chodzi? Może powiedz nam wszystkim, bo nikt nie wie, nikt nie umie, wiesz, ja nie umiem czytać na przykład. Hmm. Hmm, on ma jakąś taką maskę. A to ty jesteś duchem?
E, poczekaj.
Weź jej zatrutą gałąź.
Nie chcę.
O, dostałeś gałązkę.
Martwa gałązka. Po co mam martwą gałązkę? Mogę sobie z drzewa martwego.
Żywą gałązkę wtedy będziesz miał, a potrzebujesz martwą. Wow, ty mi tu rzeźbisz tym krzesłem. Szlifujesz mi nogę. O, tu cię jeszcze nie było. I tutaj się skacze pewnie w dół z tej dużej wysokości. Właśnie. Co teraz?
Poczekaj, to gdzie jest ta runa? <gasps> Boże święty, tu jest.
To jest ta runa?
No to jest ta runa.
A przecież myśmy tam byli.
A jednak chyba nie zauważyłam. Bąbelek zniknął.
Hmm. Pojawił się... Pojawił się nowy... Ko... Stój! Stój! Muszą być takie bulgotki tam. To wtedy... O, tu się robi. Widzisz? One się robią tak z trzy czwarte sekundy. Może nawet sekundę. Tu się straci i teraz tu będziesz miał. Pff.
A, nacisnę wszystko, może jakoś będzie. Mhm. Teraz się nawet pojawiłeś chyba w, w trakcie. Dobrze ci idzie, no.
Pięknie wy... Dzięki.
Spoko. Teraz na pewno ci pójdzie. Teraz na pewno się uda. <laughs> To teraz, teraz, to jest twój, to jest twoja droga. Mówię ci, to jest ten czas.
Serio?
Tak jest. Za. Yeah, kolce. Yeah, znowu w kolce. I było to.
Następny, może teraz, to jest mój czas. Teraz to jest...
Teraz, teraz to jest to, teraz to. Tyle ci zabrakło.
Teraz to jest, teraz to jest mój czas. Teraz. To jest, teraz.
Czas Ori. I wszyscy bijemy brawo dla... Teraz. To może...
Teraz!
Teraz nie, teraz pewnie też nie. Hmm.
Teraz na pewno, teraz na pewno się uda.
Teraz na pewno nie.
Teraz na pewno. Teraz na pewno się uda.
Jak przestałem kibicować, to się udało. Nie mogę ci kibicować po prostu. <laughs> Wii.
Teraz się na pe...
Ja! No banieczkę. Banieczki.
Dobra, czyli jeszcze raz. Dobra, teraz się na pewno uda. Teraz się na pewno uda. A nie mówiłem?
O, jak fajnie.
Ej, runa tam nie ma, nie ma tam.
To tu musisz iść chyba.
Właśnie wiem.
<laughs> Co? Nowy język. Nie, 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 błotko. Znowu błotko. <laughs> Patrz, bulgocze, bulgocze, nie? I nic. Ten ci się schowa teraz. O, udało ci się. Udało ci się. I udało się. A nie do góry. Znowu do góry idziesz?
No bo tutaj nie ma jednej runy. A, jednak mam runę. <laughs> Żarcik.
Tu jest. Q. Ból. I. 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 Emocje.
<laughs>
<laughs>
To już nie jest, to, to już nie jest gra, to jest jakaś...
To jest przetrwanie. To jest walka o życie.
Jest!
Jaki czas mamy? Dobra. Przeszedłeś?
A jeszcze, jeszcze, jeszcze tutaj.
Robimy tu pauzę. Robimy tu pauziczkę.
O, jesteśmy blisko!
Pauziczkę robimy, dlatego robimy tu pauziczkę, pauziczkę, pauziczkę i wchodzimy do studia.
Ale tam jest, on, tam jest!
I w następnym odcinku spotkamy tę naszą małą ku, o której prawie zapomnieliśmy. Znaczy ja o niej zapomniałem, bo już jej tak dawno nie widziałem. Widziałem ją ostatnio w pierwszym odcinku? Może w drugim? Nie pamiętam. Ale to jest ta, co nie umiała sobie poradzić z tym piórkiem.
W pierwszym odcinku.
Nie? Tam cały czas coś nie pasowało.
Dobra.
Dobra, yy, dzięki za oglądanie, trzymajcie się.
Papa. Zobacz, jaką drogę przebyłem.
<laughs> Dobra.
Dobra.
W dziewięć, w dziewięć. Wciśnij dziewięć.
Dobra. Para, papa.
Trzymajcie się, hej.